Witajcie ziomeczki, z tej strony Witek dwa tysiące cztery, a to kolejny odcinek z poradników na moim kanale. Dzisiaj pobieramy Scrap Mechanic. To już chyba dziewiąty odcinek, dziewiętnasty odcinek z naszego, no, z naszego odcinka, z naszej serii z poradników. No, intro. Wiem, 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 miało być dzisiaj Timberman, ale po prostu Scrap Mechanic chciałem dzisiaj nagrać. No i nagrywam poradnik z niego, więc no. No to najpierw potrzebny program to jest Winrar i byle jaka przeglądarka. Wchodzimy w link podany w opisie, zjeżdżamy trochę w dół i działamy tutaj. Przekierowuje nas na stronę AdFly. Musimy poczekać pięć sekund i klikamy Skip Ad. Przekierowuje nas na stronę Mega i na niej pobieramy pobierz przez przeglądarkę. Gdy nam się już to pobierze, będziemy mieć taki plik Win, Winrar. Klikamy na niego prawym, klikamy tutaj. Gdy nam się to już zrobi, będziemy mieć taki folder. Taki folder z Scrap Mechanikiem, on waży jeden giga i dwadzieścia jeden giga, jeszcze dwadzieścia jeden, dwieście dziesięć megabajtów. A Scrap Mechanic sam waży trzysta dziewiętnaście. Ten folder możemy dać gdzie chcemy, do byle jakiego dysku. Dobra, klikamy na niego dwa razy. Wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj. Tu mamy Scrap Mechanika. Dajmy, jeszcze nie, tutaj nie mamy Scrap Mechanika, tutaj mamy Scrap Mechanika. Dajmy utwórz skrót i możemy przenieść na pulpit. No, to już by było na tyle. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. No i... Aha, wróć, wróć, wróć. Chciałem wam powiedzieć, że ta strona I G Games update'uje na bieżąco gry. Na przykład taki Scrap Mechanic, gdy wyjdzie nowa wersja, to od razu go update'uje na nowszą wersję. Ale żeby mieć tą nowszą wersję, trzeba jeszcze raz pobrać. Ale spokojnie nie usunie wam wtedy save'ów. No więc to by było już na tyle. Trzymajcie się. No i intro. Pa.